Cześć, jestem Paweł Gajkowski, gsmManiaK.pl. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem CAT S62 Pro. I jest to rozdzielczość 4K. Maksymalne zbliżenie cyfrowe. Powrót do stanu początkowego. Jak sami widzieliście, autofokus przeważnie nie łapie. Udało mi się złapać raz na kilka prób. Przypomnę jeszcze raz, jest to materiał rejestrowany smartfonem CAT S62 Pro, rozdzielczość 4K, 30 fps. Po więcej informacji odsyłam do recenzji, którą przeczytacie na gsmManiaK.pl. Cześć, trzymajcie się.